W Teatrze Starym w Bolesławcu odbył się ogólnopolski konkurs recytatorski.
dwudziestego siódmego kwietnia w Teatrze Starym odbył się finał wojewódzki sześćdziesiątego czwartego Ogólnopolskiego Konkursu Recytatorskiego. Jest to najstarszy konkurs recytatorski w Polsce. Dotyczy on szkół ponadgimnazjalnych i, i osób starszych, tak? Czyli nie ma, nie ma ograniczenia wiekowego. Odbył się turniej, cztery turnieje. Turniej poezji śpiewanej, turniej recytatorski, turniej wywiedzione ze słowa najnowszego dziecka, najmłodszego dziecka konkursu i teatru jednego aktora. Bardzo się cieszymy, dlatego że w konkursie teatrów jednego aktora były dwie osoby z Bolesławca i to z Młodzieżowego Domu Kultury, Joanna Sałek z pracowni teatralnej Formalina, która zdobyła wyróżnienie, i Monika Mikołajczak ze spektaklem Ingele Meigele, która dostała na pierwszą nagrodę i kwalifikację na finał ogólnopolski do Słupska. Na, na ten konkurs zawsze przyjeżdża, przyjeżdżają, przyjeżdża młodzież z całego województwa i staramy się, żeby to jury było bardzo profesjonalne i merytoryczne, dlatego że później odbywają się omówienia i każdy młody człowiek, który zajmuje się sztuką recytatorską, sztuką słowa, ważne jest, żeby uzyskał jakieś merytoryczne wskazówki, co ma dalej robić, jak ma dalej mówić, a czego ma nie robić. Bardzo cieszymy się, że w ramach tego, tego wydarzenia odbyły się również spektakle, odbyły się również warsztaty, także wszystko wokół tego konkursu. Myślę, że nawet, nawet kawiarenka nasza teatralna działała dla uczestników i dla jurorów konkursu.
Normalnie jak na festiwalu w Cannes.